Witam serdecznie.
Witamy serdecznie. Jedziemy na pierwsze w tym roku oficjalne ryby. Na pierwszych nieoficjalnych byłem wczoraj. Złowiłem dwa takie malutkie kleniki, ale to była tylko taka szybka godzinna wyprawa, żeby zobaczyć, czy rzeka już wróciła do koryta, czy są warunki, żeby mieć w ogóle szansę złowić rybę. Mamy dzisiaj spory mróz, bo jest minus 5 stopni, ale rzeka już ma taki poziom, że jest szansa złowić klenia. Zobaczymy. Mamy teraz południe, także 3 godziny łowienia. W tym czasie powinniśmy zdążyć obłowić ze 3 miejscówki. No i ciekawe, czy uda się coś złowić. Wiesz co? Ja nie wiem, czy my tu wyjedziemy potem. Ajajaj. No tutaj jeszcze jest no ze 2 kilometry do rzeki. Dobra, najwyżej wrócimy pieszo, a samochód po roztopach zabierzemy. W sumie te podłoże tutaj jest takie porowate, to powinniśmy podjechać bez problemu.
Teren prywatny. <laughs>
No to żeśmy pojechali.
Obiekt monitorowany.
Może nie jest zaminowany. Nie ma internetu już.
No jesteśmy w lesie.
Uwaga.
<laughs> Jest, wyjechaliśmy. Ale chyba tutaj będziemy musieli stanąć, zobacz. Tu jest normalnie sadzawka.
Tak, no już. No, nasza droga się już skończyła. Trzeba tylko jeszcze gdzieś miejsce znaleźć, żeby zaparkować. Co ty, nie jadę tutaj, patrz. O kurczę. Nie, musimy się znacznie cofnąć niestety.
Nowy rok, nowe przygody. <laughs> Skacz. Schód to może będzie ciężko ocenić. Jak?
No średnio mi się to podoba, zobaczymy. Tak, jak ja z miejsca nawet nie mogę ruszyć.
A.
Dobra. Może już coś przyjedzie, jakby chciało.
Wyruszamy. Ubraliśmy się, sprzęt mamy, podbierak, wszystko jest, wiadro jest.
No, ale wiesz co, to chyba kamienie są na dole. Nie, to kraj. O, a tu jakie miejsce, żeby zawrócić.
No to damy radę. Najważniejsze, żebyśmy połowili.
Kurczę, a tutaj taka fajna droga jest, zobacz, a ja nie znam tej drogi. Ciekawe, jak tu trzeba było skręcić, żeby tu dojechać.
Kurwa. Nie wziąłem chleba na haczyk. Masakra. Jezu. Dobra, poczekaj tutaj, ja się przejdę.
A ja widziałam na siedzeniu z przodu, ale myślałam, że je...
Jezu.
<laughs> A chciałam powiedzieć, że właśnie droga jakaś taka bez przygód. Dobrze, że jest śnieg i jest widno, bo tak to sama jakbym tu została w środku w nocy, to bym chyba, nie wiem, padła ze strachu, chociaż bojaźliwa nie jestem. <laughs> Zawsze coś zapomnimy. Bez podbieraka jeszcze uda się wyjść na ryby, ale bez chleba to nie da rady.
Od razu auto tutaj przestawiłem, ale powiem ci, że przez tą kałużę to tak, no nie, że ledwo, ale nie bezproblemowo przejechało auto. Nie wiem, jak mogłem chleba zapomnieć.
On leżał z przodu na siedzeniu.
No leżał, ale to czemu nie mówisz?
Ale to ja się ubierałam, myślałam po prostu, że masz, no nie pomyślałam.
A to, że nie pomyślałaś, to żadna nowość.
Och, tak, tak, wiem, że ja nie pomyślałam, to normalne. <laughs> No.
Ale tutaj fajne miejsce, tylko że tutaj nie będziemy z tej skarpy szli, tam jest pionowo.
Oj, tutaj normalnie idzie zęby wybić. Ja tak, Kacper, szybko nie dam rady przejść. Z Kacprem się nigdy nie można nudzić. O Jezu. Tak drzewem wpadłam. Chyba mam bardziej gumaki śliskie niż twoje.
Tutaj jest, widzę, kawałek prosty, musimy gdzieś tylko jakieś miejsce znaleźć. A tu była taka ładna ścieżka przez zwierzaczki wydeptana, my się przez chaszcze przebijaliśmy. Tutaj już jak będziemy się do rzeki zbliżali, nie, no to
No to procedury znamy, cicho.
tu się chyba da. Ta śnieżna aura to jest coś niesamowitego, to ma taki urok. To ma taki urok. To są takie warunki, w których złowienie każdej ryby będzie ekstremalnie cieszyło. Najbardziej to nie lubię tego czekania, <laughs> że te 10-15 minut, zanim się zacznie hałasować, trzeba poświęcić na nęcenie. Wiosną jest fajniej, bo wiosną to się tam troszeczkę ponęci i te klenie są aktywne i od razu wskakują, a tutaj te łowisko trzeba budować. Dobra, od razu zmienię zestaw. Tutaj mam 6-gramowy, ale zmienię go na zestaw 8-gramowy, który w rzeczywistości dzisiaj się okazało, że ma 10 gram. I myślę, że to będzie dobre. Tutaj tego nie widać, ale mamy taki delikatny wiaterek po wodzie, także zdecydowanie lepiej mieć za ciężki zestaw niż za lekki. Zapomniałem zmienić żyłkę, znaczy szpulę na kołowrotku, bo mam nawiniętą żyłkę 0,20, a na dzisiejsze warunki lepiej byłoby mieć 18.
O, tutaj mam właśnie 8-gramowy, ale ten zestaw, że ten Sławik jakoś tak to wytoczył producent, że on ma tak naprawdę tak, około 10 gram, ale to akurat jest spoko.
Prawie 10.
O, tutaj już jak trzeba ciężki zestaw, to już nie ma znaczenia, czy to jest 8 czy 10. Czujesz, jak wiatr wieje w tamtą stronę, nie?
Tak.
Na rzece to tylko widać takie zmarszczenie małe, ale to już tak nie pomaga mocno i tutaj właśnie cieńsza żyłka byłaby dużo lepsza. Zimą zdecydowanie zestaw lepiej, żeby był odrobinę za ciężki niż odrobinę za lekki. Nawet bym powiedział wyraźnie za ciężki może być, ale nie może być odrobinę za lekki.
A dlaczego zimą?
No bo klenie przy dnie stoją i one nie są takie ruchliwe. I ta przynęta jakby jak najdłużej musi koło nich gdzieś jak najstabilniej przepływać. One nie są gotowe na to, żeby za nią pędzić nie wiadomo jak. Natomiast jak już są aktywne, no to nie, to lepiej, żeby ten zestaw był, że tak powiem, optymalny. O, zrobiłem sobie już 5 przyponów, które dałem w strunówkę, bo nic mnie tak nie wkurza jak wiązanie tych haczyków nad wodą. Wiosną to było tak, że zazwyczaj brania były natychmiast i najwięcej brań było zaraz w pierwszych rzutach, a zimą tak na szybko nie przypominam sobie ani jednego klenia, którego bym znęcił i od razu złowił. Nie, ani jednego. Ani jednego tak nie przypominam, żebym trafił. Ten chleb jest taki przemrożony, niekleisty, kurczę. Chleb jak jest nieświeży, to on obsycha i traci swoje te najcenniejsze właściwości pod kątem zakładania go na haczyk. A w nocy jeszcze w samochodzie przemarzł.
A może nam się uda złowić teraz jakiegoś pięknego klenia. Dużego. I to za pierwszym razem. Za pierwszym rzutem.
No, tak na oko już widzę,
To źle?
że grunt. O ja, patrz, już zaczepiłem drzewo, no nie. O. No, nie było przypadku. I pierwszego razu, pierwszego klenia w pierwszym rzucie zimą.
Czyli musimy cierpliwie poczekać. No zawsze kojarzę, że zimową porą to tak było, że trochę trzeba było porzucać.
Najczęściej to było tak, że nic nie było.
No.
Akurat mieliśmy takie szczęście, że do kamery w tamtym roku zawsze brały, ale jak chodziłem sam, to już nie zawsze.
Ale w pierwszych rzutach najważniejsze jest to, żeby zaczepu nie złapać, dlatego lepiej mieć za mały grunt niż za duży, żeby klenia, który ewentualnie by się ustawił na starcie, nie spłoszyć. O, już ten, przelotki zamarzły.
Ale jak słychać?
No. O! Jest.
Z kontaktem.
Kurczę!
No co ty gadasz?
Nie wciąłem go, pośliznęła mi się noga, wiesz? Nie wbiłem mu haczyka. Kurna.
No trudno.
Wjechał spławik pod wodę, wiesz, ale nie wyglądało mi to na branie. Ale powiało to.
O, <laughs> zawiało i to ostro.
Już tak łowię ile? Z 20 minut bez żadnych efektów. Zrobię tak, że dodam troszeczkę więcej tej zanęty serowej i zacznę już grubiej nęcić, tak wiesz, wa-bank. Grube nęcenie agresywne na koniec potrafiło wywabić jakiegoś klenia.
Musisz wymyślić jakieś ogrzewane przelotki. Nie chcą dzisiaj współpracować z nami. Kompletnie.
O, ale ja nie pamiętam, żeby kiedyś z zimą współpracowały. To tu trzeba wiosłować, wiosłować, wiosłować i liczyć na ten moment i że się jeszcze go wykorzysta, no bo jeden już był dzisiaj i nie wykorzystałem.
<laughs> Ale zawiało zimnem. <laughs> Jezu, myślałam, że branie jest.
Ja pierdzielę. A wjechał mi ładnie spławik pod wodę. No nic, poległem w tym miejscu niestety. Idziemy dalej. A uparły się. Słucham?
Mówię, tu chyba się dziki wylegiwały.
No. Bagno to już jest, woda. Trzeba będzie bliżej wody.
Zapędziliśmy się.
No. Może to przez ten podbierak, kurczę.
Właśnie, trzeba było go nie brać.
Tutaj to będzie trzeba oszczędnie nęcić, bo tak naprawdę będziemy tutaj co najmniej raz jeszcze schodzili w dół rzeki, także żeby sobie nie nakarmić tych ryb.
Jest takie zacięcie.
No schował się spławik, ale
Ostre.
nie mam żadnych podstaw, żeby myśleć, że to było branie. Tam dalej rzeka już się wypłyca. Po prostu pewnie wpłynęliśmy na mieliznę. Normalnie tutaj bym kucał, ale dzisiaj moim zdaniem nie trzeba. Tak z moich doświadczeń wynika, że kiedy ta woda jest taka wysoka, trącona, to nic to nie daje tutaj ukrywanie się. Najważniejsze to tylko, żeby nie dreptać za mocno. Niestety zaczep.
Taka cisza. <laughs> Jest, już myślałam, aż mi serce stanęło. Mówię, cisza, nic nie mówisz.
Nie no, niestety.
Ale usłyszałam to zaczep. O, <laughs> Jezu, dzisiaj moje ulubione słowo to zaczep. Ale w pierwszym momencie tak stanęłeś tak ci...
No emocje wielkie, wjechał spławik, wiesz, to już jest, to było kilkadziesiąt metrów.
<laughs>
Ja nie jestem już w stanie ocenić, czy to branie, czy nie. Uff, ale się uparły te ryby dzisiaj.
Strasznie.
Rzuciły twarde wyzwanie. Kurczę. Gałąź. Dobra, zejdziemy z 50 metrów niżej, wiesz?
Dobrze.
Tutaj jednak za dużo, tam jakieś drzewa leżą i ja co chwilę tam w jakieś zaczepy wpływam. Tutaj będę już od razu łowił, nie będę robił takiego wyczekiwania, tego nęcenia wstępnego, no bo tak naprawdę jesteśmy cały czas w linii nęcenia tego chleba, który rzucaliśmy przez ostatnie 40 minut. Kurczę, tu można płynąć i płynąć i płynąć. Ale jakby się rybę udało złowić, to byłaby radość.
Oj tak, wielka.
No przede wszystkim to dla ciebie byłaby nagroda za to sterczenie z tą kamerą. Ja to cię podziwiam.
No i nic, nadal nie ma. <laughs> Kolejne, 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 kolejne rzuty bez ryby.
No i co, tak wygląda wędkarska rzeczywistość. <laughs> Szczególnie o tej porze roku i szczególnie jeżeli chodzi o łowienie kleni. Do tej pory do kamery zawsze jakoś tego szczęścia było więcej, a dzisiaj albo go zabrakło, albo zabrakło umiejętności. Dziękuję bardzo.
No dziękuję również. <laughs>